Cześć! Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Moto Doradca Plus, czyli coś więcej aniżeli o samych poradach motoryzacyjnych. Dzisiaj chciałem poruszyć temat związany ze Strażą Miejską, z naszą kochaną Strażą Miejską. Nie będę już się nad nimi za bardzo pastwił, no bo nie ukrywajmy, Straż Miejska w Polsce nie ma dobrego PR-u i jest ku temu pewnego rodzaju podstawa, tak? No, z drugiej strony mamy Emila Rau, osobę świetną, która jest bardzo dobrze merytorycznie przygotowana. Gdy kilkukrotnie rozmawiałem z Emilem, on potrafił recytować mi konkretną stronę z instrukcji obsługi danego fotoradaru, który w pewien sposób próbuje unicestwić te niedoskonałości Straży Miejskiej i przywrócić ją na ten pierwotny dobry tor. No właśnie, jaki to był ten pierwotny dobry tor? Gdy Straż Miejska powstawała na początku lat 90., była w głównej mierze skupiona na działaniach takich miejskich, gminnych. No spójrzcie na to, że to ona nie podlega jakby budżetowi centralnemu, tylko podlega samorządowi lokalnemu. I tu jest właśnie jej największy problem, właśnie jeżeli chodzi o fotoradary. W pierwszej kolejności zajmowali się tak zwaną, nazwijmy to, pracą u podstaw. Najdrobniejsze jakieś przewinienia, wykroczenia, pilnowanie porządku na drodze, czy w przypadku klęsk żywiołowych też udział w różnego rodzaju akcjach. Straż Miejska nie miała zbyt szerokich praw, ale z roku na rok te prawa były jakby rozszerzane. Aż do momentu, kiedy jeden z ministrów postanowił dopomóc im i dołożyć pod ich skrzydła fotoradary. I można powiedzieć, że gdyby to wszystko było na początku umiejętnie prowadzone, dzisiaj wiele osób nie patrzyłoby na Straż Miejską krzywo, ale wielu burmistrzów, prezydentów mniejszych miast zapewne wyczuło w tym interes. No bo po co ściągać do danego miasta jakąś nową firmę, otwierać fabrykę, tworzyć miejsca pracy? Przecież w końcu ta firma będzie zobligowana do płacenia podatków w danym mieście. Jak można iść na łatwiznę, kupić urządzenie, wystawić strażnika miejskiego zgodnie z prawem, nie ukrywajmy, już pomijam właśnie tę kwestię, czy fotoradar jest dobrze ustawiony, czy źle, i w pewien sposób nabijać budżet, ale miejski, nie centralny. To są pieniądze, które trafiają do budżetu miejskiego. No i wielu właśnie prezydentów, burmistrzów, włodarzy danych miast, no doszło do wniosku, że to jest najłatwiejsza forma, że nie trzeba się jakby zbyt bardzo wysilać i poszli trochę na łatwiznę. I przez to, że w pewnym momencie, jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia, no doszło do tego, że na skrajnych lasach, przy drogach wyganiano, nie wiem, dzięcioły z dziupli, bo dobrze było, nie wiem, w miejsce tych dziupli wstawić kolejne urządzenia do zarabiania. Te fotoradary stały totalnie nie w tych miejscach, gdzie powinny, tylko w tych miejscach, gdzie duża część osób w łatwy sposób da się po prostu nabrać, tak? Już pomijam fotoradary, które były chowane pod różnego rodzaju jakimiś siatkami maskującymi. No, Gdybym miał teraz stworzyć taką listę 10 rzeczy, które daje nam fotoradar, to sorry, ale na ostatnim 10. miejscu byłoby bezpieczeństwo. Pierwsze byłyby finanse i wszelkiego rodzaju różne właśnie takie dogodności dla miasta, dla budżetu i tak dalej, a dopiero bezpieczeństwo byłoby na ostatnim 10. miejscu. Bardzo na przykład podoba mi się sprawa, odkąd fotoradary stacjonarne trafiły pod władanie Inspekcji Transportu Drogowego, bo chociażby w Łodzi, teraz tak na szybko liczę, może jak coś to mnie poprawcie, ale zniknęła ponad połowa fotoradarów, w tej chwili zostały 4 albo 5 fotoradary stacjonarne. To nie jest dużo. I w tych miejscach, gdzie te fotoradary zostały, uwierzcie mi, to są fotoradary, które uważam za to, że stoją w dobrych miejscach. Są rozstawione w takich miejscach, na trasach głównie przelotowych, gdzie warto faktycznie kogoś zmobilizować do tego ograniczenia, najczęściej 50 albo 70 km na godzinę. No, w przypadku fotoradarów przenośnych już tak różowo nie jest. Ja podam na własnym przykładzie, bo nie ukrywam, no też świętoszkiem nie jestem, no każdy człowiek gdzieś się pewnie w jakiś sposób złapie na fotoradar, no nie wiem, nie jeżdżę jakoś nie wiadomo jak rajdowo po mieście, no ale czasami przekroczenie nawet rzędu kilkunastu kilometrów na godzinę zdarzy się każdemu. To była sytuacja bodajże sprzed 3 lat, kiedy to jechałem do Warszawy i tuż za Łodzią dostałem, jak się później okazało, zdjęcie z fotoradaru. Dokładnie już Wam tłumaczę. Droga średniego uczęszczania ruchu, godzina 6:50 rano w sobotę koło cmentarza. I powiem Wam szczerze, ja się pofatygowałem do komendanta porozmawiać na ten temat, dlaczego ten fotoradar stał po prostu w tym miejscu. I powiem Wam szczerze, po długiej takiej merytorycznej rozmowie, oni tłumaczyli się tym, że to jest ze względu bezpieczeństwa. Ja mówię, co, w sobotę rano? Po 6, przed 7? Jakie to są względy bezpieczeństwa? Czyjego? Budżetu? I powiem Wam szczerze, ten mandat został zniwelowany dość mocno i już nigdy fotoradaru w tym miejscu nie widziałem, więc są straże miejskie, które potrafią się dostosować. Ja nie jestem za likwidacją Straży Miejskich, bo Straż Miejska jest to pewnego rodzaju rozszerzenie działań policji, tak? Właśnie często ta Straż Miejska się przydaje w tego różnego rodzaju działaniach. Ja jestem raczej za tym, żeby fotoradary przenośne przeszły we władanie właśnie centralne, chociażby właśnie we władanie policji. Ja wiem, że teraz policja może powiedzieć, że nie mają zbyt dostatecznej ilości etatów do tego, ale z drugiej strony przeszkolenie strażnika miejskiego, który może przejść na, jak to się mówi, garnuszek policyjny, to nie jest aż taka trudna sprawa. Straż Miejska na pewno sobie poradzi z tym, czym się zajmowała, a dzięki temu, że budżet będzie scentralizowany z fotoradarów, no nie będzie takiego rozpasania gminnego, tak? Gdzie się później okaże, że no już nie będzie takiego władania, że każdy będzie rozstawiał we wsi. No nie ukrywajmy, tutaj Biały Bór na pewno był liderem wśród tego, kiedy mieli kilka fotoradarów, tak, stacjonarnych i przenośnych, i te fotoradary będą na pewno stały w bardziej racjonalnych miejscach, czego sobie i Wam życzę. A znajdując się w tym miejscu, ja mam tylko taką cichą nadzieję, że tu gdzieś nie ma obok mnie fotoradaru, a to jest właśnie kopalnia. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!